Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku informacyjnym na moim kanale odnośnie e, co będzie dalej po Need for Speed Hot Pursuit Remastered dwa tysiące dwadzieścia. Proszę Państwa, jest to gra Call of Duty Black Ops trzy. Postanowiłem, że teraz nagram troszkę inną kategorię gry na swój kanał, a dokładnie strzelaninka. Tak jak wcześniej Wam wspomniałem, jest to Call of Duty Black Ops trzy. No i tutaj taka ciekawostka dla Was, bo bardzo lubię właśnie mm, różne części Call of Duty na platformę PlayStation cztery, zresztą na komputer też lubiałem, nie ma znaczenia. Aczkolwiek nigdy nie nagrywałem właśnie e, żadnej takiej strzelaninki odnośnie z Call of Duty. Jakieś tam miałem swoje na kanale, ale nic z Call of Duty. Także no taka ciekawostka, bo w swoim życiu naprawdę przegrałem trochę części tych Call of Duty, a nigdy ich nie nagrywałem, więc postanowiłem, że e, właśnie ta chwila nadeszła, żeby sobie nagrać e, pierwszą serię z Call of Duty i będzie to Black Ops trzy. Nie mam pojęcia, ile wyjdzie odcinków z tej gry. Myślę, że około dwanaście, trzynaście, może więcej, może mniej. Nie jestem w stanie Wam powiedzieć, no ale tak to wygląda. Mamy tutaj trzy tryby. Jest to y, korporacja y, w trybie ka- kampanii, y, tryb wieloosobowy oraz tryb zombie. Y, my się oczywiście skupimy na y, korporacji w trybie kampanii, bo to jest tak moim zdaniem najlepszy smaczek w tej grze. Także no spodziewajcie się e, takiej gry na moim kanale. Już niebawem pojawią się pierwsze odcinki z tej gry. Jeżeli film Ci się spodobał, zachęcam Cię do zalajkowania tego materiału, do zostawienia komentarza oraz do subskrypcji kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia już w grze. Hej!